Już niedługo, za parę miesięcy będzie pierwszy w Polsce zewnętrzny basen siarczkowy całoroczny.
Yy, Jurek, stań trochę bliżej, bo to ja nie jestem w stanie objąć. Tylko powiedzcie mi jedną rzecz. Liczycie, że przyjdą ludzie, przyjadą ludzie?
Oczywiście, że tak. Biorąc pod uwagę tego typu baseny, akwaparki, może to nie jest akwapark, ale tego typu basen w niedalekiej odległości od nas, gdzie przychodzi dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób na rok wejść, więc liczymy na to, że u nas też, może nie aż tyle na sam początek, ale znacząca liczba również do nas będzie przyjeżdżać.
Powiedzcie mi jedną rzecz.
Są tylko zapisy są na tego.
Tak. Powiedzcie mi jedną rzecz. Czy to była ryzykowna inwestycja?
Jak każda.
No nie jak każda, bo wiesz, jak budujesz tam wodociąg, no to jest ryzyko dużo mniejsze niż...
Ja, ja, ja uważam, jeśli Kazimierza ma się przeistoczyć w, w gminę uzdrowiskową, to nie ma innej alternatywy.
Uzdrowisko.
Ten basen musiał powstać po to, żeby przyciągnąć po pierwsze ludzi, a po drugie inwestorów, żeby zobaczyli, jaka wartość jest tej wody u nas.
No super, ja się cieszę, bo, bo trzymałem kciuki od początku, kiedy pojawił się pomysł, już o tym rozmawiałem tutaj z Kosem. Mam nadzieję, że to będzie najbardziej trafiona inwestycja w ostatnich lat.
My też taką nadzieję mamy.
Z kim rozmawiam?
Przewodniczący Rady Powiatu Jerzy Bojanowicz.
Wicestarosta Michał Bucki.